Siemano, z tej strony CaliberPL i chciałbym wam pokazać taką arenę piątą. Szybko to zrobimy i... No i zaczynamy. 3, 2, 1, 0. Zaczynamy. Nie wiem dokładnie, gdzie to są skrzynki, bo gram pierwszy raz na tej mapce. O! Jest nas dwóch tylko na tej mapce, więc się z leksza boję.
Smykło się. Nie się zestarzeje, to też właśnie padnie.
I go chyba szybko dedniemy. Pyk, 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 pyk. I wygraliśmy. O, jest jeszcze jeden gracz. Nie spodziewałem się tego. Muszę go teraz znaleźć. O, widzę tutaj, że jest skrzynka. O, mamy tu... O! Prawdopodobnie wygram, ale pewnym nie mogę być nigdy. Nie wiem, gdzie jest.
Ja, to tam w przedpokoju, ale jak poczuł, że ktoś przy... O!
Zaraz go znajdę.
Jejku, no pójdzie na górę, człowiek to się
Wejdę na górę i spróbuję go znaleźć.
Jest tam, no.
Nie wiem, jak wyjdzie z tym filmikiem, bo tu ryczą u mnie w domu. Oj. Oj, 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 oj. Zbugowało się. Nie mogę wyjść z wody. O, jest. Chyba jestem sam na serwerze. Gdzie on jest? On chyba miał nika na shifcie, więc ja też włączę shifta i będziemy... Mi się wydaje, on jest chyba poza grą. Sprawdzę listę. List. Pójdę pan na skrzynkę i może... Oj. Jestem dobry w parkurze. Ojej. A, będzie tutaj szybciej. Gdzie on jest? Dostał. On tu był. Oj, oj, oj. Ten piorun wali we mnie.
Czyli on jest poza mapką, więc na serio nie wiem, jak go mogę dorwać. Ale prawdopodobnie skończy mu się jedzenie, to wtedy padnie.
Nie padnie.
On jest poza grą. Nie wiem, jakim cudem przeszedł poza arenę. Co?
Jest.
Bo tam biją pioruny.
Do rogu sprawdź.